Cześć, z tej strony Daniel, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę z kolejnymi książkami. Wiem, że dawno nie było żadnego filmiku, prawie miesiąc czasu minął od poprzedniego filmiku, ale oczywiście nie miałem czasu, żeby nagrywać, ponieważ wiecie, akurat miałem taki czas na studiach, że musiałem się bardziej na nich skupić, na jakichś tam, wiecie, praktykach, pracy i w ogóle i tak dalej, tak dalej. Więc dzisiaj do Was przychodzę z takim małym podsumowaniem. Można powiedzieć, że jest małe, znaczy jak na mnie to jest w sumie duże, bo na to ile miałem czasu, to udało mi się przeczytać w sumie 4 książki z całego miesiąca, więc w sumie jeszcze z zeszłego roku i z tego roku. Nie jest to taki najlepszy czas czytelniczy, bo teraz jakoś nie czytam w ogóle książek i mam taką naprawdę wielką ochotę, żeby usiąść, poczytać sobie książkę, zrelaksować się i naprawdę, wiem, że to może być dziwne, ale naprawdę jedyne teraz o czym marzę, to po prostu pójść, sobie zrobić jakąś herbatę i tak dalej, czy kawę, wziąć sobie książkę i sobie tak, wiecie, spokojnie zrelaksować się, poczytać. A niestety teraz nie miałem nawet czasu, miałem wszystko takie, wiecie, napięty grafik, żeby zrobić to, to, tamto, czy praca i tak dalej. I nie miałem w ogóle takiej możliwości, też takiej swobody, żeby po prostu sobie spokojnie poczytać. Więc no jestem teraz w trakcie czytania. W trakcie czytania Była sobie rzeka, więc dopiero tutaj zacząłem. I jestem na 98 stronie i na razie mi się bardzo podoba. Na razie mi się bardzo podoba, tak naprawdę się tajemniczo, ciekawie. Bardzo mi się podoba. Ale zacznijmy może od książek, które już mi się udało przeczytać. A więc pamiętam chyba, że to jeszcze w tamtym roku przeczytałem Gąsienicę. To jest literatura azjatycka. Wydawnictwo Tajfuny, autor Ranpo Edogawa. Więc tak wygląda ta książka. Jest tu takie tytułowe opowiadanie, Gąsienica. Jest dokładnie chyba 7 opowiadań z tego co pamiętam. I tu jest taki motyw głównie morderstwa, śmierci, taki trochę kryminalny, tylko wiecie, ja miałam wrażenie, że to będzie coś w stylu Grobowej Ciszy, Żałobnego Zgiełku, że to będzie bardziej takie, wiecie, jakieś takie nieoczywiste, a to było takie trochę, mam wrażenie, że to był taki kryminał, ale nie był taki typowy kryminał, że to był taki troszkę taki kryminał specyficzny, że te morderstwa nie były takie oczywiste, wiecie, że ktoś kogoś zabił w jakimś, nie wiem, afekcie lub coś się stało, lub kogoś, nie wiem, otruł czy cokolwiek. To było naprawdę takie troszeczkę, takie też może kwestie psychologiczne, dlaczego ktoś to zrobił, w jaki sposób, co miał w głowie robiąc to, czy miał jakieś wyrzuty sumienia i tak dalej. I to wszystko bardziej jest taka gra trochę na naszej psychice, na przykład też z tego co pamiętam Czerwony Pokój chyba. To też taka, tak, Czerwony Pokój, opowiadanie, też taka trochę gra, taka wiecie, bardziej psychologiczna i tak dalej. Więc wszystko mówimy tutaj o morderstwie, o zabójstwie, ale też mówimy, że nie wiem, na przykład komuś się to podoba, jak tutaj było w tym jednym tym, że Jednej osobie się to podobało, zaczęło to coraz więcej robić, ale w taki sposób, żeby nikt o tym się nie dowiedział, żeby to był legalny sposób i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Więc rzeczywiście to jest bardzo dziwne. Opowiadanie Gąsienica było chyba najbardziej takie, które utkwiło mi w pamięci i które można w ogóle zapamiętać. I wydaje mi się, że najbardziej w ogóle Gąsienica było takim opowiadaniem, które w ogóle w jakiś sposób nam tak wstrząsnęło i powiedziało: wow, to było takie dziwne, ale dobre opowiadanie. Pozostałe też były w porządku, ale nie było jakichś takich opowiadań, które mnie porwały. W sensie, moim zdaniem, oczekiwałam czegoś więcej po tej książce i byłem naprawdę tak... Miałem takie podejście do niej, że to będzie naprawdę fajna książka. Coś właśnie myślałem, że to będzie coś w stylu Grobowej Ciszy, ale to moim zdaniem to nie jest to samo. Moim zdaniem to jest zupełnie coś innego. Tu jest bardziej taki typowy, wiecie, kryminał, mamy tu morderstwa i tak dalej, zagadki jakieś. Te morderstwa nie są takie zwykłe, oczywiste, one są takie specyficzne. Bardziej właśnie, tak mówię, skupiamy się tutaj na tych głównych bohaterach, to co oni myślą, takim psychologicznym aspekcie i tak dalej, i tak dalej. Więc ciekawa taka gra psychologiczna, można tutaj powiedzieć. I potem z aspektu to było fajne, ale nie porwało mnie, zdałem tutaj z tego co pamiętam 3,5 gwiazdki. I było dla mnie okej, aczkolwiek większość opowiadań było takich przeciętnych albo okej, w porządku, ale jakoś w ogóle mnie nie porwało. W sensie po prostu nie było to coś, to nie było to coś, mimo że mi się podobają książki azjatyckie, naprawdę jest pierwsza książka, która była tylko okej i jakoś mnie w ogóle nie porwała. Ja też nie mówię, że to jest jakaś fatalna książka, że to jest jakaś zła książka. To jest ciekawa książka, specyficzna, ale absolutnie mnie nie porównywał do Grobowej Ciszy. Mimo że gdzieś tam gdzieś słyszałem, czy tam czytałem gdzieś, że to jest niepodobne do Grobowej Ciszy, no ja bym nie powiedział czegoś takiego. Grobowa Cisza to jest jedna grobowa cisza, a to jest gąsienica, to jest jedna gąsienica. Aczkolwiek niemniej jednak ciekawe i też nie odradzam. Nie odradzam tej książki, ponieważ też ma coś w sobie, że może komuś się spodobać, bo jest naprawdę specyficzna. I to jest też tam ten autor, bo to nie jest jakaś nowa książka, to jest w ogóle jakaś stara książka. Tylko wiadomo, że teraz jest znowu wydana i tak dalej, i tak dalej. No i gdzieś tam w tych krajach azjatyckich to oni mają taką właśnie, taką, ale taki ja bym powiedział, że to taki trochę horror, groza, kryminał, coś takiego, takie no specyficzne. A już przechodząc do kolejnej książki, więc mam tutaj Rok Magicznego Myślenia, wydawnictwo Relacja, Joan Didion, tak wygląda książka. Więc tutaj mamy, już mówię, kochani, ile tych stron.
200, około 250 stron, a ta książka jest naprawdę bardzo króciutka, bo ona nawet nie ma 200 chyba. 188, więc ta książka jest bardzo króciutka. Tu mamy około 250 stron i tym razem ja właśnie czytałem książkę Gra jak się da, Joan Didion, więc postanowiłem przeczytać jeszcze jedną książkę, ponieważ tamta może nie urzekła mnie, że sama w sobie, że była bardzo świetną książką, ale styl pisania i tak dalej, więc był specyficzny i chciałam coś więcej od tej autorki. No i właśnie tutaj padło na taką bardziej taką biograficzną książkę, która mówi, Joan Didion, właśnie główna autorka, mówi o samej sobie, o śmierci, bo to jest głównie o śmierci, o żałobie, w jaki sposób to przeżywa i tak dalej. Więc trochę ja bym powiedział, że czytając tą książkę w takiej kolejności, że czytając tą książkę, a później Gra jak się da, rozumiemy, dlaczego ona wpisała w taki sposób i tak dalej, co ona chciała przekazać, że ona w tamtej książce Gra jak się da też trochę przemycała siebie i tak dalej. Więc tutaj rzeczywiście autorka też wpadła w taki trochę marazm, taki trochę rzeczywiście ten smutek i tak dalej po tej żałobie, ponieważ tu było tak, że zmarł jej mąż, czy najpierw była jej córka trafiła na OJOM, a później jej mąż zmarł, więc to było takie dwa w jednym, więc nie było tylko jedna śmierć, ale to było takie, wiecie, combo. Zaraz potem właśnie zmarła jej córka i niestety ona też nie potrafiła się sobie z tym poradzić. I tu jest pokazane w ogóle, w jaki sposób autorka no, opisuje całe swoje życie, opisuje właśnie, w jaki sposób sobie radziła. I to jest też ciekawe, to jest też mega, mega, mega ciekawe. Wiele też aspektów takich medycznych jest tam też poruszanych właśnie. Więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawa książka. Jakby ciężko ją w ogóle ocenić, no bo to jest, wiecie, taka autobiografia. Autorka tutaj mówi sama o sobie i mi się wydaje, to jest ciekawa książka. Jak miałem oceniać, to dałem chyba jej 4,5 gwiazdki. Aczkolwiek, tak mówię, no ciężko ją oceniać, ponieważ mówi też o takich tematach, no i też jest autobiograficzną książką, więc no ciężko jakby oceniać czyjeś życie, ale jeżeli mam oceniać, w jaki sposób została napisana i tak dalej, no to daję tutaj 4,5 gwiazdki. Mi się osobiście podobała, na pewno sięgnę jeszcze po książki Joan Didion. Kolejną książką jest właśnie książka od wydawnictwa poznańskiego, Najbardziej niebieskie oko, autorka Toni Morrison, więc no, ta autorka chyba jest znana, tak mi się wydaje, dość popularna. Więc ta autorka jest dość znana, wydaje mi się, że dość popularna. Sięgnąłem po tą książkę też ogólnie gdzieś tam z polecenia, ktoś gdzieś tam polecał, więc też dodałem ją właśnie do ulubionych, do swoich książek. No i postanowiłem ją przeczytać. Trochę bałem się, ponieważ rzeczywiście chciałbym, żeby ta książka mi się bardzo spodobała i jakoś trochę odkładałem ją w czytaniu, więc tak miałem, że no później ją przeczytam, później ją przeczytam, bo jednak chciałem, żeby mi się podobała, ale koniec końców nie była to na pewno jedna z najlepszych książek. Nie pamiętam dokładnie, jaką oceniłem, chyba na 4 albo na 4,5 gwiazdki.
Chyba 4 gwiazdki. Była to dobra książka, aczkolwiek niemniej jednak też ta książka była bardzo trudna i pierwszy raz miałam tę książce, że ja nie zrozumiałam 100%, nie zrozumiałam całej książki. Na pewno taką nie zrozumiałam w taki sposób, jaki autorka by sobie tego życzyła, bo ta książka jest naprawdę ciężka, więc jeżeli chcecie ją czytać, na pewno nie w takim momencie, kiedy macie, nie wiem, taki jakiś trudny okres, trudny czas, bo tutaj naprawdę trzeba się skupić, żeby wszystko zrozumieć i żeby dobrze wszystko, wiecie, wyciągnąć z tej książki. Więc tutaj jest główna bohaterka Pekola, chce mieć niebieskie oczy, więc jak sama nazwa wskazuje, najbardziej niebieskie oko. Tutaj bohaterka właśnie, ta 11-letnia Pekola chce mieć najbardziej niebieskie oczy, ponieważ lalki, które są takie popularne, które każde dziecko dostaje, które dostała również i ona, i właściwie ona nigdy tej lalki nie pokochała, nigdy tej lalki w ogóle absolutnie nie polubiła i nie chciała mieć tej lalki. Ale wszyscy wokół zachwalali, że te lalki są wspaniałe, że każda dziewczynka pragnie ją mieć, że każda chciałaby, tylko to też nie każdego stać na pewne jakieś tam drogie lalki i tak dalej, i tak dalej. Ale że każda dziewczynka o tym marzy, że każda chciałaby to mieć, że ona jest taka piękna, że ona jest taka perfekcyjna i tak dalej, i tak dalej. I właśnie te lalki miały niebieskie oczy. I ta właśnie dziewczynka chciała być taka jak ona, chciała być taka, wiecie, chciała być kochana i tak dalej, chciała być taka, wiesz, perfekcyjna, ważna i tak dalej. Więc bardzo pragnęła tych niebieskich oczu, bo myślała, że jak będzie mieć te niebieskie oczy, to właściwie zajdzie jakaś taka zmiana, że coś się zmieni, że nagle wszyscy zaczną ją kochać, zacznie być chciana, lubiana i tak dalej, i tak dalej. I że zacznie być kimś ważnym. Nie wiadomo, też dziewczynka wierzy, że jeżeli właśnie będzie mieć niebieskie oczy, to zyska również akceptację rówieśników i tak dalej. No i ogólnie nie chcę wam spoilerować, bo ta książka jest dość krótka i ona nie ma jako taka w sobie sama jakiejś takiej, wiecie, fabuły i tak dalej. Tutaj bardzo, bardzo skupiamy się na właśnie tych głównych bohaterkach, bo to są trzy dziewczynki, Pekola i jeszcze te dwie dziewczynki, które trochę ją też wspierają, pomagają i tak dalej. Koniec jest taki bardzo smutny i taki, wiecie, bardzo taki dojmujący i tak dalej, ponieważ jakby, no, nie chcę wam spoilerować, ale końcówka naprawdę zmieniła całe moje myślenie o tej książce. I jednak mimo wszystko, że gdzieś początek mnie nie urwał, może też nie zrozumiałam go w 100%, więc też nie oceniam tej książki jakoś mega, mega wysoko, ale bardziej już końcówka gdzieś tam zapunktowała i jak sobie tak myślę o tej całej książce, to jednak uważam, że jest dobrą książką, chociaż jest ciężką i trudną książką do przebrnięcia, ale rzeczywiście najlepiej ją czytać też tak na może, nie wiem, jedno, dwa posiedzenia, góra może trzy, żeby ją tak nie rozdrabniać i tak dalej, bo rzeczywiście można mieć tu problem, żeby ją zrozumieć, żeby połączyć wszystkie fakty i tak dalej, a to jest jednak mimo wszystko to ważne. No i ogólnie tutaj wam nie chcę za bardzo zdradzać, bo mówię, tutaj naprawdę tej fabuły w samej sobie nie ma jakoś mega dużo. Tutaj bardziej skupiamy się na tej głównej bohaterce, tej Pekoli, Relacjach jej z matką, z innymi osobami, z tymi właśnie dziewczynami, z którymi ona się spotyka, z dwójką dziewczyn, które się spotyka, w jaki sposób ona myśli o samej sobie i tak dalej. I później jak ona chce się, powiedzmy, nie wiem, no, tym ludziom przypodobać, jak ona chce się zmienić i tak dalej. I co ona robi w tym kierunku i co się później dzieje na samym końcu. Więc to jest główny taki klucz i aspekt, a przez całą książkę tak właściwie próbujemy zrozumieć ją, próbujemy zrozumieć to wszystko. Mi się wydaje, że właśnie autorka dobrze tutaj pokazała nam portret psychologiczny tych bohaterek, ich relacje i tak dalej, z rodzicami, z przyjaciółkami i tak dalej, i tak dalej, z rówieśnikami też w szkole, w jaki sposób to wyglądało i w jaki sposób wyglądało jej życie i to wszystko. Mi się wydaje, że to było też ogólnie ciężkie, ale bardzo dobrze autorka to przekazała. No i końcówka była naprawdę bardzo, bardzo smutna. Więc no, powiedziałbym coś wam coś więcej, ale nie chcę wam spoilerować. Ogólnie polecam. Jaką sama w sobie może nie jest najlepszą książką, jaką czytałem, ale wydaje mi się, że jest taką wartościową książką, ponieważ porusza ten temat trochę też z innej perspektywy. Więc właśnie tej dziewczynce, która chciała się przypodobać, chciała być tacy jak inni. No i właśnie pytanie, czy to jej się uda, czy ona zmieni sposób myślenia o sobie, czy to właściwie chodzi tylko o to, w jaki sposób ona myśli, czy ona naprawdę jak miała te niebieskie oczy, to czy ona by sama siebie pokochała, czy cały raz byłaby dla siebie niewystarczająca. Więc to jest pytanie, które właśnie na koniec książki się pojawiło, ale polecam mega, bo naprawdę jest ciekawą książką. Mimo wszystko, że nie jest najlepszą, jaką czytałem, poruszającą taką tematykę, to i tak mi się wydaje, że jest bardzo świetną książką. No i na koniec i ostatnią książką, jaką udało mi się przeczytać, to są Gdzie śpiewają raki. Delia Owens, wydawnictwo Świat Książki. Więc tak wygląda książka. Ona ma około 500 stron, nie, przepraszam, 400 stron. Ona ma około 400 stron i tutaj jest historia właśnie tak zwanej dziewczyny z bagien. Dziewczyny z bagien, która też przeszła przez trudny okres w dzieciństwie, ponieważ została zostawiona przez matkę, po prostu odeszła. Zostawiła całą rodzinę, odeszła. Wiadomo, w tej rodzinie też pojawiła się przemoc i tak dalej, więc nie była taka dobra rodzina. Wszyscy ją zostawili, główną bohaterkę, nie pamiętam, jak się nazywała, ale no nieważne, w każdym razie główną bohaterkę wszyscy zostawili, jej bracia, siostry wszyscy uciekli, zostawili, ponieważ nie chcieli z ojcem, który też nadużywał alkoholu, stosował też przemoc i tak dalej, więc w końcu wszyscy uciekli i mała dziewczynka została sama. Więc ta główna bohaterka izolowała się, była samotna, więc nawet jak przyszła opieka i miała pójść do szkoły, to jednak poszła na jeden dzień i też tam, jakby wiecie, cały czas było gdzieś, chodziło z tyłu z nią, że ona jest tą dziewczyną z bagien, że ona nie potrafi się gdzieś tam zaklimatyzować, zachowywać i tak dalej, i tak dalej. I ona nie czuła się w tym towarzystwie dobrze. Ona czuła się sama ze sobą dobrze, czuła się dobrze swoją samotnością, to w jaki sposób sama spędza czas. Oczywiście było jej smutno, bo też mimo wszystko w tej samotności ona pragnęła kontaktu z innymi ludźmi, ale później tak się przyzwyczaiła, Że jedyny czas, który spędzała, to z jakimiś mewami i tak dalej, i tak dalej. Ona też nauczyła się wszystkiego, ponieważ jeżeli była sama, to musiała nauczyć się gotować, załatwiać też pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Więc była bardzo taką zaradną osobą, ale cały czas doskwierała jej przez całe życie, praktycznie większość jej życia, doskwierała jej uczucie takiej samotności i przede wszystkim też zranienia, ponieważ została zostawiona przez swoich braci, przez swoich najbliższych i czuła się cały czas sama, nie potrafiła nikomu zaufać. I nie chcę wam też zdradzać dalszych historii, ponieważ chcę, żebyście mieli też taką frajdę z odkrywania. I naprawdę, naprawdę jest mega, mega świetna książka. Nie sądziłem, że tak mnie porwie. Nie sądziłem, że będzie tak dobrą książką. Tak wzbraniałem się, żeby ją czytać, ponieważ był taki hype na nią, wszyscy ją czytali i ja powiedziałem, że nie, ja nie lubię czytać takich książek, które wszyscy czytają, więc ja za nią się nie zabiorę. Ale mam taki challenge ze swoją siostrą, że ja jej polecę jakąś książkę, którą ja czytałem i ona musi ją przeczytać, a ona mi poleci jakąś swoją książkę, którą ona przeczytała i ja powinienem przeczytać, w sensie jakby, że uważa, że ja powinienem przeczytać, a taką książkę, którą ja uważam, że ona powinna przeczytać. No i oczywiście ona mi poleciła Gdzie śpiewają raki. No i akurat tak padło, że jednak postanowiłem to przeczytać i absolutnie nie żałuję, ponieważ to jest świetna książka. Nie dziwię się, dlaczego tyle ona ma tyle opinii, że była taka bardzo popularna, że był taki hype na nią, bo naprawdę jest świetną książką. I to, co autorka też przeżyła później, to jest też bardzo takie smutne. To, co autorka musiała przeżyć, że nie dość, że była przez większość życia sama, samotna, to jeszcze miała tak wiele problemów. Więc ta książka jest definitywnie do przeczytania. Naprawdę wam mega, mega polecam. Z tych wszystkich. Tak właściwie to polecam wam w sumie wszystkie te książki, ale najbardziej oczywiście polecam wam tą książkę. 5 gwiazdek, bez żadnego zastanowienia, jest świetna. Tą książkę 4 gwiazdki, ale wam również polecam, bo to, że dałam jej 4 gwiazdki, wam się może spodobać, ponieważ ta książka jest naprawdę dobra. Tylko ostrzegam, że jest dość wymagająca, dość trudna, więc o ile tą książkę można sobie tak fajnie płynie się przez tą książkę, można sobie czytać naprawdę w jakimś takim wolnym czasie, jakimkolwiek wolnym czasie. A jednak ta książka jest trudna, wymagająca, więc tutaj jednak trzeba poświęcić na nią taką większą uwagę, większe skupienie i mieć przede wszystkim taki spokojny czas na czytanie tej książki, przeanalizowanie i tak dalej. Styl pisania też był czasami, miejscami był dość specyficzny, bo też pisany z perspektywy dziecka, więc czasami tam z perspektywy dorosłego, ale ogólnie głównie z perspektywy dziecka było to też pisane, więc też styl pisania specyficzny z początku mi bardzo nie przypadł do gustu. Z początku było takie bardzo takie jakieś takie oschłe, dziwne.
Ale później zrozumiałam, dlaczego to musiało takie być, dlaczego to wszystko tak wyglądało i tak dalej. I trochę nabrało takiego większego sensu, więc nawet jeżeli Wam się z początku nie spodoba, to nie zrażajcie się tym, ponieważ mi się też na początku troszeczkę nie spodobało i ten też styl pisania jakoś na mnie nie przemawiał, a później raz, że niektóre cytaty mi się bardzo podobały, a dwa, że później to już nabrało takiego większego wyrazu, większego sensu i naprawdę mi się zaczęło podobać i uważam, że jest dobrą książką. Też tutaj, jeżeli czytaliście Joan Didion, tą autorkę, to też polecam się zaznajomić z tą książką Rok Magicznego Myślenia. Świetna książka. Gąsienica, no tutaj mam trochę problem, ponieważ ta książka, no mi się jakoś specyficznie, mi się jakoś bardzo osobiście nie spodobała ta książka, więc nie odradzę też, bo to nie jest tak, że ona jest jakoś tragicznie zła. Warto ją przetestować, czy taki styl Wam się w ogóle podoba. Bo to jest naprawdę coś innego niż Grobowa cisza. Grobowa cisza, a to jest naprawdę, naprawdę coś innego. Ja bym tego naprawdę nie porównywał. Może ta gąsienica ewentualnie, to główne opowiadanie jest trochę zbliżone do tej grobowej ciszy, ale pozostałe jakoś tak, wydaje mi się, że niekoniecznie. Niekoniecznie. Więc to ogólnie byłoby na tyle. Jestem w trakcie czytania oczywiście jeszcze Była sobie rzeka, więc bardzo mi się też podoba. To jest autorka Diane Setterfield i to jest chyba autorka 13. opowieści. Mi się bardzo podobała 13. opowieść, dlatego sięgnąłem właśnie po tą książkę. No i oczywiście dostałem jeszcze na urodziny książki, więc też Wam się tutaj pochwalę. Dostałem trochę książek. Dostałem książkę Lato, gdy mama miała zielone oczy, więc tak wygląda ta książka. Też bardzo króciutka. Dostałem też bardzo ciekawą książkę, jestem naprawdę mega jej ciekaw, tylko też podejrzewam, że jest taka, będzie trochę bardziej wymagająca. Zakazane religie. Więc to by o tych wszystkich religiach, jak Kościół fałszuje prawdziwą historię religii, więc to może być bardzo ciekawe. Ja też miałem to na swoim Goodreadsie i to też może być bardzo, bardzo ciekawe. Następną książką jest Kwiat wiśni i czerwona fasola, więc tak wygląda książka. Następną książką jest Sylwia Plath, Szklany klosz. To jest też bardzo popularna książka. W ogóle to było tak, że miesiąc po wydaniu tej książki, jakoś tak, autorka popełniła samobójstwo. Więc każdego zastanawia, co tam zapisała autorka, co się znajduje w ogóle w tej książce i budzi taki trochę, wiecie, dużo takich spekulacji, co się w ogóle z nim stało i o co w ogóle chodziło. No i też ostatnią książką jest książka Rebeka. Daphne du Maurier. Oczywiście wydawnictwo Albatros też, zobaczcie, że bardzo ładne wydanie od tego Albatrosa. I środek wygląda tak, zaraz wam pokażę. Więc tak wygląda środek, też bardzo ładny.
No i ogólnie to było na tyle, jeżeli chodzi z nowych książek. Ponoć słyszałem, że, bo moja siostra czytała, że Rebeka jest świetną książką, że to też dała 5 gwiazdek i że też jest mega, mega świetna. Więc ja ogólnie sobie zbieram całą serię butikową od Albatrosa. Zbieram sobie, zacząłem dopiero zbierać, ale wiecie, powolutku, pomalutku, aż do skutków. No i to ogólnie było tyle. Jeżeli czytaliście jakąś z tych książek lub jakąś z tych książek, które Wam tu teraz pokazałem, które jeszcze nie czytałem, to koniecznie napiszcie w komentarzu, czy Wam się na przykład podobały i tak dalej. I to ogólnie byłoby na tyle. Jeżeli Was interesują filmiki z tematyką książkową, to oczywiście Was też serdecznie zapraszam do subskrypcji mojego kanału i zapraszam również Was do obserwacji mnie na moim Instagramie, tu będzie gdzieś nazwa. I to tyle, do zobaczenia.